Niestety Gucci nie zadbało o to, aby ich koszulki były ognioodporne, chociaż dosyć wolno się pali.
Wolno? Czy ja wiem?
Siema, jestem Marek, witam was w waszej ulubionej serii Drogie versus Tanie. Dzisiaj w Drogie versus Tanie przedstawię wam właśnie oto te koszulki. Mam tutaj pięć różnych koszulek w różnych cenach, więc na samym początku tak czy inaczej będziemy musieli przejść na ścianę prestiżu, abym wpisał tam kolejną osobę. Więc teraz pójdziemy na ścianę prestiżu i wracamy do koszulek. Także teraz piszemy sobie kolejną osobę na ścianę prestiżu. Kamerzysta, kogo wybrałeś?
Znalazłem taką dziewczynę, a nie wiem, czy to dziewczyna, może chłopak, w każdym razie nazywa się Sophie Art.
Sophie Art, okej.
No szybko pisz, Marek. Czasu szkoda. Nie no, większe trochę, co?
Dobrze to piszę?
Tak, tak, tak.
Okej. W każdym razie, jeżeli wy chcecie znaleźć się na ścianie prestiżu, to wystarczy, że taki sam czerwony przycisk klikniecie tam na dole oraz w komentarzu pod tym filmem napiszecie byle jaki komentarz i wtedy macie szansę, żeby znaleźć się...
Marek? Dobra. Marek.
No co chcesz, kamerzysta?
Weź podtrzymaj kamerę na chwilę.
No znowu mi przerywasz.
No podtrzymaj, na sekundę. Na sekundę podtrzymaj kamerę.
Co? Co jest, kamerzysta? O co chodzi?
Weź, weź kameruj, kameruj, Marek.
Ale co, ty teraz wchodzisz, czy co?
No, no, no. Chciałbym w tym miejscu uhonorować firmę HotPay, ponieważ odkąd wprowadziłem płatności na mój sklep, jest mi o wiele łatwiej i bardziej zajebiście. Dlatego jeżeli prowadzicie swój sklep online, polecam wybierać HotPay, a jeżeli często kupujecie w internecie, to płaćcie tylko przez HotPay.
Ty, kamerzysta?
No.
Ile ci zapłacili? No mów, mów, nie bój się, spokojnie. Ile dostałeś? W sumie to dosyć konkretna firma na to wychodzi. Dlatego biorę dziewięćdziesiąt procent i zdejmuj to futro, bo chyba za dużo pieniędzy dostałeś. Dobra, także już jestem z powrotem, tutaj mam te koszulki. Teraz powiem wam, jakie to są koszulki, a później przejdziemy do wartości oraz co najważniejsze opiszę wam, jak będzie wyglądał cały odcinek. Zatem zacznijmy od początku. To jest koszulka z New Yorkera, dalej jest koszulka z House'a, kolejna koszulka to koszulka z mojego sklepu kruszwil kropka p l, następna jest koszulka Tommy'ego Hilfigera, a na samym końcu koszulka Gucci. Teraz przejdźmy do wartości. Ta kosztowała trzynaście złotych, za tą trzeba było zapłacić trzydzieści pięć złotych. Koszulkę z mojego sklepu kupicie za pięćdziesiąt pięć złotych. Taką koszulkę z Tommy'ego Hilfigera będziecie mogli kupić za dwieście złotych. No a na samym końcu oczywiście najdroższa koszulka w tym zestawieniu. Kosztuje ona około tysiąc siedemset złotych. Tam tysiąc sześćset groszami czy coś.
Marek? Marek, a, a musisz tą koszulkę niszczyć? Ja bym ją chciał.
Nie, kamerzysta, przecież masz już takie koszulki. A czemu ty w ogóle zdradzasz, co będę robił w tym filmie? Dobra, to teraz skoro kamerzysta troszeczkę się już wygadał, opowiem wam, jak będzie wyglądał cały odcinek. Więc na samym początku dokładnie przeanalizujemy, pooglądamy sobie te koszulki, no i opowiem o nich kilka słów, co o nich po prostu sądzę. Następnie przejdziemy do testów wytrzymałościowych. Na samym początku będzie test ciągnięcia z kamerzystą, rozciągania koszulki. Później zrobimy sobie test z winem, a na samym końcu koszulkę poddamy obróbce termicznej za pomocą ognia. No to co? Przejdźmy do pierwszego etapu, czyli ocenimy sobie te koszulki, będziemy mogli się dokładnie nim przyjrzeć. Więc tak, na pierwszy ogień najbardziej syfiasta koszulka, do której oczywiście przyklejają się jakieś włosy. Mimo że koszulka nie leżała obok mojego kota, to i tak, to i tak Dostaliśmy kocią sierść, czy nie wiem co to jest w gratisie. No materiał mega tandetny. Jeżeli chodzi o szwy tutaj, no to koszulka bardzo szybko pójdzie. Tutaj odstaje nitka. Ale to wiecie, to są szczegóły. Metka też troszeczkę uboga. Łatwo byłoby ją przerwać. No i ogólnie taka biedna koszulka, nie ma żadnego wzoru, niczym się nie wyróżnia. Dobra, teraz przejdźmy do kolejnej koszulki. Jest to koszulka z House'a. Tutaj mamy bardzo, bardzo duży napis, który rzuca się w oczy, co wygląda mega tandetnie. Jeżeli chodzi o samo wykonanie koszulki, no to przyglądając się jej możemy stwierdzić, że od razu jest tandetnych materiałów. Przejdźmy dalej, bo już nie chce mi się w ogóle o tym rozmawiać. Nie chcę dotykać tych ubrań, bo szczerze to obawiam się, że mi po prostu ręce wypali po tym odcinku. Dalej prestiżowa koszulka z mojego sklepu. Mamy tutaj duży napis Lord. Jeżeli chodzi o materiał, to wygląda mi to na taki średni materiał, aczkolwiek na pewno jest lepszy od tamtych. Nie jest to jakiś mega super materiał. Koszulkę da się przeżyć, chyba się nie niszczy. Nie wiem, rzadko noszę te ubrania. Bardziej to kamerzysta nosi. I jak oceniasz?
No spoko, te koszulki są całkiem.
Kamerzyście się podobają? Ja czasami sobie takie zakładam. Dobra, teraz przejdźmy dalej. Jest tutaj koszulka Tomiego Hilfigera. No tutaj już widać klasę. Mamy tutaj ładny napis, wypukły. Metka też bardzo ładnie wygląda. Kamerzysta?
Tak?
Czemu mi wziąłeś rozmiar M?
A co to za różnica? I tak masz, i tak masz zamiar to niszczyć.
Ja mam rozmiar S. No i co z tego? Ale powinieneś brać takie koszulki, jakie na mnie pasują.
No nie do końca, bo wiesz, jak odcinek będzie wyglądać.
No zamknij ryj, będę oceniał teraz koszulkę. Znaczy już ją w sumie oceniłem, teraz przejdźmy do tej ostatniej. Ostatnia, no to koszulka, za którą nie warto płacić tysiąc siedemset złotych, no bo nie mamy tutaj jakiejś mega rewelacji. Materiał no taki, no sami zobaczcie, taki średniawy, bardzo rozciągliwy. Jeżeli chodzi o ten napis, to akurat to muszę pochwalić, bo jest bardzo dobrze wykonany. Muszę jeszcze pochwalić za samą markę, bo marka jest oczywiście bardzo prestiżowa. No jednakże koszulka nie jest warta tego, ile musimy za nią zapłacić. tysiąc siedemset złotych to jednak troszeczkę za dużo jak na taką koszulkę, no dlatego polecam wybierać no takie marki, jakie wam pokazuję na filmach. No to w takim razie, co teraz było? Jaki był pierwszy test, kamerzysta?
Ciągnięcie.
Ciągnięcie. No to co, robimy to tutaj, czy gdzieś idziemy?
Nie, możemy tutaj.
No w zasadzie można tutaj. To co, zaczynamy od tej?
Tak.
To muszę ją zdjąć z wieszaka. Masz, kamerzysta? Kurde.
Kurczę, Marek, nie masz siły. Trzymaj to. Ciągnij to.
No ciągnę przecież. Kurde. A!
No dobra, nie chcę się porwać.
Może ja ją jakoś porwę. Kurde, przecież to jest... O, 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 idzie, idzie.
No dobra, nie niszcz jej jeszcze.
Idzie, widzisz?
No dobra, no tak to każda pójdzie. Zostaw.
Syf. Kolejna koszulka, koszulka z House'a. No nie, kamerzysta, ty za mocno ciągniesz. Puść, puść, no puść to.
Nie bij mnie, no. No, no dawaj, ciągniemy.
No nie, no ten test nie ma sensu, jak ty za mocno ciągniesz.
No dobra, to dawaj, no będę ciąg...
No w dupie cię mam. W kolejnym filmie niszczysz, za mocno ciągniesz.
Dobra, dawaj.
Masz lekko. Do, do, do dupy z tobą. Oddaj tą koszulkę, no oddaj. Róbmy to tak. Albo w ogóle nie róbmy tego testu, dawaj mi winiacza. No winiacza dawaj i się nie śmiej, wypadł w tej chwili. Ten test jest bez sensu, przynajmniej z tobą.
O, gratuluję kamerzysta. W końcu przyniosłeś mi z korkociągiem. Tylko czemu on jest zbity?
No bo już chciałem ci otworzyć, ale uznałem, że ty to lepiej zrobisz. W każdym razie, czy ten test będzie miał w ogóle sens, jeżeli te koszulki są czarne?
Ta jest biała, ta jest szara, ta też jest szara. No i będzie miało sens, jak najbardziej, bo kogo interesuje, co się stanie z tą koszulką. Tutaj trzeba niszczyć koszulkę za tysiąc siedemset złotych, za dwie stówy. Może te koszulki nie będą ich obchodzić, ale te trzy na pewno chętnie obejrzą, jak później je spalę, a teraz obleję winem, także... Okej, otworzyliśmy wino i teraz... Co za szczocha mi przyniosłeś, kretynie? Co to jest za wino?
No, osiemset złotych kosztowało.
O kurde, ale cuchnie. No nie wiem, dobra, mniejsza. To jest wytrawne, tak?
Tak, czerwone wytrawne.
No to dobrze, że chociaż taki mi przyniosłeś, bo taki chciałem. To co, zaczynamy od tej najtańszej koszulki. Na pewno z tą koszulką coś się stanie. Gdzie mam polać? Poleję po całości. Powiem wam, że koszulka z plamą po winie bardzo brzydko wygląda i niestety chyba przegrała ten test.
No jak, Marku, przecież tu nic nie widać prawie.
No brzydko wygląda, zobacz.
Ale tu tylko wino widać w ogóle.
Ale ta plama mi się nie podoba, także ta koszulka, no niestety jest na razie na ostatnim miejscu tej konkurencji, chociaż nie było innych, ale mniejsza. Przejdźmy do tej, kurde, głupia metka. Tutaj wylejemy sobie na ten napis. Ta koszulka, no też słabo wygląda z tym winem. Czemu w ogóle to wino się nie wchłania? To jest aż taki syf?
No właśnie dobrze, że się nie wchłania.
Aż tak sztuczne to jest? O, nie no, to jest jakaś masakra. Dobra, ale ta koszulka jeszcze gorzej wygląda. Wino zasłania nam cały napis, co jest dla mnie skandalem. Ta koszulka również bardzo słabo wypadła w tym teście. No i teraz koszulka z mojego sklepu. Sprawdzimy, jak poradzi sobie z winem. Tutaj już wino komponuje nam się nieco lepiej z kolorami. Jeżeli ja nie wylewałbym tego wina, to może nawet bym się nie zorientował. Wszystko ładnie się wchłonęło.
To co ty, byś to widać jest chamsko mocno.
Ale chodzi o to, że po prostu ładnie się wchłonęło. Ja dbam o to, aby materiał moich koszulek był dobry. No i od razu taka koszulka może nam posłużyć jako szmata.
Ja już nie mogę na to patrzeć, Marek.
Co? No teraz koszuleczka za dwie stówy i, i zaraz za tysiąc siedemset leci.
Ja za dwie... Ja pierdolę.
Dobra, no to teraz koszulka za dwieście złotych. Jak się czujesz, kamerzysta, ponosiłbyś sobie taką?
No to ale daj mi ją, może nie niż.
Nie, trzeba niszczyć. Zaraz i tak leci do spalenia.
O Boże, nie, ja nie mogę na to patrzeć, mogę stąd iść.
No nie, masz nagrywać.
Ale serce mi krwi... Ja rozwaliłeś koszulkę za dwie stówy.
Wcale nie rozwaliłem. A tutaj już nam winko się nie wchłania tak dobrze, jak w przypadku koszulki z mojego sklepu. Nie no, ogólnie brzydko to wygląda. Raczej czerwone wino nie pasuje do białego napisu. No tutaj to akurat słabiutko wygląda. Od tej koszulki oczekiwałem czegoś więcej, że jednak zadbali o to, aby czerwone wino nieco lepiej prezentowało się na koszulce. Tą też sobie wytrzemy.
O Boże.
No i to, na co czekałeś, kamerzysta, tak?
No nie, Marek. O!
Koszulka Gucci za tysiąc siedemset złotych. Możesz sobie popatrzeć jeszcze na nią, kamerzysta. Chcesz? Nie, zostaw, nie dotykaj. Kładziemy.
O Jezu. Marek, proszę cię.
I teraz, i teraz.
Może jeszcze...
Co?
No za... No ma...
Lejemy, no. Zamkniesz ten ryj? No pytam się, czy się zamkniesz, bo już mnie denerwujesz. Chcę wylać tutaj wino, to wyleję sobie wino. Chcesz taką koszulkę, to sobie kup, a nie. Co ty myślisz sobie? Już mnie zdenerwowałeś.
Tutaj. Wino też nam się w sumie wchłania. No i ogólnie na koszulce to wino bardzo ładnie się komponuje. Jeszcze tutaj bym trochę wylał tego wina, żeby po prostu wypełnić cały ten wzorek. Nie sądzisz, kamerzysta, że to całkiem spoko wygląda?
Ja nie komentuję tego, co zrobiłeś.
Ładnie nam się wszystko wchłonęło. Moim zdaniem bardzo spoko to wygląda. Akurat producent Gucci zadbał o to, aby wino wylane na koszulkę ładnie się prezentowało. No to co? Ten test uważam za zakończony. Teraz przejdźmy do werdyktu tej konkurencji. Pierwsze miejsce zajmuje koszulka Gucci. Drugie miejsce zajmuje koszulka z mojego sklepu. Na trzecim miejscu jest koszulka Tommy'ego Hilfigera. Najtańszych nie potrafię wymyślić na czwartym ani piątym miejscu. Także tak by wyglądały wyniki tej konkurencji. No i teraz przejdziemy sobie na dwór i spalimy te koszulki. Kamerzysta, weź je spakuj, żeby nie pobrudzić mi domu, przecież są całe w winie, i lecimy na dwór.
Dobrze.
Także mam tutaj te pięć koszulek i teraz palimy je sobie. Więc kamerzysta, teraz zawołaj operatora. Ten operator będzie musiał nas po prostu nagrywać, także zawołaj.
No dobra, spoko. Rator! Kurwa, czemu tak długo idziesz po tą kamerę?
Operatorka miało być.
Chodź, kamerzysta.
W dół, kurwa. Także...
Nagrywa się.
Żeby na dużo nad, nad łbem nie zostawiać miejsca. Nade mną też to.
Dobra, kamerzysta, także teraz zakładaj sobie. Ta koszulka była pierwsza, no załóż ją sobie.
A po co ja ją zakładasz, jeśli chcesz to palić?
Zakładaj, zakładaj, zakładaj.
A to palić przecież chcesz.
Zakładaj, kamerzysta.
No dobra. No już, Marku, i co teraz?
Teraz, kamerzysta, zaczynamy zabawę. To jest tuj po prostu.
Ale co ty robisz? No ale jak?
To jest mój miotacz ognia.
No pogrzało cię? I co z tym miotaczem ognia? No co ty robisz?
Koszulkę palimy. No koszulkę na tobie palimy.
No nie!
No podsuń się bliżej.
No nie!
Tak, żeby w kamerze było widać.
No nie, Marek!
Palimy?
Nie!
No czemu nie?
No bo nie!
Tak podejdę do ciebie, żeby większe emocje były. Kurde, gówno głupie gaśnie. Nie no, żartuję, kamerzysta. Bierz kamerę i normalnie nagrywamy. Będę palił na wieszaku. Czy wolisz, żebym ciebie spalił? To bierz kamerę. I wieszak mi przynieś. Najtańszą koszulkę ma już kamerzysta, także zaczniemy od tej, która kosztowała trzydzieści pięć złotych.
Ale Marek, ty to masz spalić czy co?
No niech się pali. Zobaczymy, czy jest odporna na ogień.
No przecież to jest logiczne, że nie jest odporna na ogień.
Wiesz co? Od koszulek klasy premium oczekuję, że jednak byłyby odporne. Chciałbyś się tak palić, kamerzysta? Jak ta koszulka?
No niezbyt. Mogą coś takiego w ogóle sprzedawać?
No właśnie, koszulki powinny być odporne na ogień. Nie wiem, czemu ta nie jest. W ogóle jeszcze wieszak się podjarał. Także teraz leci koszulka z mojego sklepu. O, podjarała się. Tylko teraz pytanie, czy zgaśnie. Nie no, ta koszulka zdecydowanie wolniej się pali.
Ale też się pali, Marek.
Także, nie no, powiem ci, że w takiej koszulce miałbyś, no przez chwilę szansę przeżyć. Chociaż w sumie nie wiem, to też jest taka tandeta trochę. No różne sytuacje w życiu się zdarzają, a koszulka powinna przede wszystkim chronić przed ogniem. Wywalmy ją stąd. No nie, no znowu mi się ten wieszak pali, to jest jakaś masakra.
Tutaj już jest nieco droższa koszulka. Ta koszulka kosztuje dwieście złotych, czyli jest prawie cztery razy droższa od poprzedniej. No i od niej jednak oczekiwałbym, że jest ognioodporna. Koszulka już nam się podpaliła. No w takiej koszulce niestety nie dałoby się przeżyć. Pali się od razu, cała się pali, szybko się pali. Także materiał podatny na ogień. Nie warto w ogóle tego komentować. Ta zaraz padnie z wieszaka. Ona na pewno zajmie ostatnie miejsce w tej konkurencji. Chyba że koszulka Gucci mnie zaskoczy i od razu się spali. Ledwo co na tym koszulkę można powiesić teraz. Mam nadzieję, że nie spadnie. Aha, w ogóle nie zadbałeś o jakość tego testu, kamerzysta. No jak widać, koszulka Gucci również się podpaliła. Niestety Gucci nie zadbało o to, aby ich koszulki były ognioodporne, chociaż dosyć wolno się pali.
Wolno? Czy ja wiem?
No jak na taką cieniutką koszulkę, no to myślę, że wolno.
Tak płonie tysiąc siedemset złotych.
W każdym razie ja już będę kończył ten odcinek, ale przejdźmy do werdyktu tej konkurencji. Pierwsze miejsce zajmuje koszulka z mojego sklepu, resztę nie wiem, na których miejscach uplasować, no dlatego jak chcecie, to noście sobie takie ubrania, najwyżej się po prostu spalicie. To by było na tyle w tym filmie. Jeżeli chcecie jeszcze taki test z jakimiś ubraniami, na przykład z czapkami czy butami, to napiszcie po prostu w komentarzu. Zobaczcie moje poprzednie filmy oraz nie zapomnijcie o subskrypcji. Widzimy się już wkrótce w następnym filmie. Do zobaczenia. I koszulka Gucci spadła. Masakra.
tysiąc siedemset złotych. Tak płoną marzenia streetwearowców.